Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu gospodarzy, prezesa Tomaszowskiego Centrum, Centrum Zdrowia Wiesława Chudzika, w imieniu starosty tomaszowskiego Mariusza Węgrzynowskiego oraz prezydenta Tomaszowa Mazowieckiego Marcina Witko.
Dzień dobry.
Witam gości, ministra rolnictwa i rozwoju wsi Roberta Telusa, senatora Rafała Ambrozika, posła Grzegorza Lorka, posła Grzegorza Wojciechowskiego,
Serdecznie witam. Witam. Dzień dobry.
radną Sejmiku Województwa Łódzkiego panią Ewę Wędrowską, radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego pana Janusza Ciesielskiego, pana Krzysztofa Kuchtę, zastępcę koordynatora wczesnej reakcji medycznej i pierwszego kontaktu z pacjentem, panią Marzenę Kielan, zastępcę pielęgniarki oddziałowej w S O R i Izbie Przyjęć,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
panią Martę Lublin, prezes Fundacji Rozwoju Powiatu Tomaszowskiego, panią Aleksandrę Piwowarską, pielęgniarkę w S O R.
Dzień dobry. Witam.
Witam również pana Konrada Borowskiego, naczelnego pielęgniarza. Jako pierwszemu głos oddaję panu, pana prezesowi Tomaszowskiego Centrum Zdrowia Wiesławowi Chudzikowi.
Tutaj, tak. Panie ministrze, panowie posłowie, panie senatorze, panie starosto, panie prezydencie, panowie radni. Szanowni Państwo, kiedy stajemy tutaj przed szpitalnym oddziałem ratunkowym, kiedy patrzymy na tą już zniszczoną przez ząb czasu tablicę, to wydaje się każdemu, że potrzebne są pieniądze, które pozwoliłyby na remont, modernizację tego szpitalnego oddziału ratunkowego. Szpitalny oddział ratunkowy to jest okno na świat szpitala, to jest pierwszy kontakt pacjenta, to jest miejsce, gdzie jest pierwszy kontakt lekarza, sanitariusza, ratownika z pacjentem. Dlatego dzisiaj jest w pewnym sensie święto dla tego szpitala, ponieważ dzięki staraniom stojących tutaj zarówno posłów, pana ministra, pana senatora, pana prezydenta, pana starosty, uzyskaliśmy dotację w wysokości, jak macie Państwo przedstawione, prawie trzynaście milionów złotych, które są przeznaczone na modernizację i przebudowę tego szpitalnego oddziału ratunkowego.
I tak jak powiedziałem, myślę, że zmieni się obraz, zmieni się wystrój i zmieni się wyposażenie tego oddziału. Jedynym faktem jest to, że musimy ten, tą modernizację, ten remont przeprowadzić na terenie istniejącego szpitalnego oddziału ratunkowego, czyli nie możemy go rozbudować, ale zmienić jego, że tak powiem, strukturę, zmienić jego wyposażenie. I tutaj dla nas jest kolejna miła wiadomość, ponieważ jednym z elementów, który zostanie wyposażony szpitalny oddział ratunkowy, to jest tomograf komputerowy, który będzie nowym służył dla naszego społeczeństwa, ponieważ ten, który już mamy, już, już jest, że tak powiem, dosyć wiek, wiekowy i w związku z tym ten nowy pozwoli nam na szybszą diagnostykę, na szybsze, że tak powiem, obsługę naszych pacjentów. Ale to nie tylko, to nie tylko tomograf komputerowy, ale również inne wyposażenie, które będzie służyć dla mieszkańców miasta Tomaszowa i powiatu tomaszowskiego, a jak również ościennych powiatów. Kolejnych, kolejne, że tak powiem, dla nas bardzo istotne znaczenie to ma, że będziemy mogli tutaj stworzyć ośrodek endoskopii. Ośrodek endoskopii, który będzie wyposażony w nowe urządzenia, które już te, które istnieją, już również są już przestarzałe i dlatego też wyposażenie nowej pracowni endoskopii pozwoli na dużo lepszą i szybszą diagnostykę, bo z tym zarówno u nas, jak i w województwie są kłopoty, jeśli chodzi o kolonoskopię, czy gastroskopię, czy inne zabiegi. Natomiast gro pieniędzy przeznaczone jest na wyposażenie. Wyposażenie zarówno oddziału intensywnej terapii, która istnieje tutaj, przyjmuje chorych w stanach zagrożenia życia, gdzie jest pierwszy, że tak powiem, kontakt z tym pacjentem, który wymaga ostrej, ostrego działania w przebiegu niewydolności krążenia czy niewydolności innych narządów. Również tutaj będziemy wyposażać sale obserwacyjne, sale, które dekontaminacyjną i inne sale, które są potrzebne do tej pierwszej pomocy dla chorego. Dlatego też, tak jak powiedziałem, te pieniądze, które żeśmy otrzymali dzięki staraniom stojących tutaj przedstawicieli naszego parlamentu i nie tylko, i zarówno państwo radni Sejmiku Województwa Łódzkiego za, o tym zabiegali, a tutaj szczególnie wszyscy przyłożyli, że powiem, rękę do tego, abyśmy otrzymali te pieniądze. To Nie było takie łatwe, ponieważ prawdopodobnie opracowanie tego dokumentu, czyli wniosku, to jeszcze nie wszystko, ponieważ trzeba było odpowiednie, że tak powiem, działania poczynić, aby te punkty, które żeśmy naliczyli, były odpowiednio przez komisję audytorium w Ministerstwie Zdrowia ocenione i żeby ten wniosek przeszedł. Na szczęście dzięki staraniom, tak jak powiedziałem, wielu zaangażowanych w to osób udało się i od dzisiaj będziemy mogli przystąpić do realizacji tego zadania, jaka jest modernizacja, przebudowa, a tutaj Państwo widzicie, jak będzie wyglądać ta przebudowa, modernizacja szpitalnego oddziału ratunkowego po roku czasu. Zakończenie prac powinno nastąpić w przyszłym roku i dlatego mam nadzieję, że o tej porze czy za miesiąc później zaprosimy Państwa na otwarcie już modernizowanego szpitalnego oddziału ratunkowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana ministra Roberta Telasa.
Szanowni, Szanowni Państwo, tak jak pan prezes powiedział, kolejny dobry dzień dla Szpitala Tomaszowskiego, kolejny dobry dzień dla służby zdrowia w Polsce. Półtora miliarda złotych to pula, która została rozdana właśnie na SOR-y w Polsce. sto pięćdziesiąt dwa szpitale otrzymały te środki, ale to jest kolejne środki na szpitale. My, <clears throat> przepraszam, pokazujemy tu przed Tomaszowskim Szpitalem, że bardzo ważny jest rozwój tej Polski powiatowej. Polski, którą nasi poprzednicy zwijali, bo i połączenia kolejowe, połączenia autobusowe, posterunki, ale również, czego nie mogliśmy zrozumieć, szpitale, służbę zdrowia powiatową, która była zwijana. Wiele szpitali było przy, przygotowanych do, do prywatyzacji, do sprzedania. Pamiętacie Państwo, że karetki, które jeździły, jeździły w prywatnych firmach, nie w szpitalach. My, myśmy to przywrócili. Myśmy to przywracamy, dlatego że wiemy, że, że bezpieczeństwo zdrowotne Polaków jest bardzo ważne. I my o to bardzo mocno dbamy, przywracamy Polskę powiatową, odbudowujemy Polskę powiatową i to jest jeden z przykładów. Szpital Tomaszowski, szpital w Opocznie, szpital w Rawie Mazowieckiej, który był już do zamknięcia. Dzisiaj jest odtworzony, dziś bardzo ładnie funkcjonuje, ponad czterdzieści milionów złotych dotacji do tego szpitala, żeby on funkcjonował, bo wiemy, że tutaj właśnie lecz, leczą się ci, którzy, którzy tu mieszkają, tu mają najbliżej. To jest to bezpieczeństwo żywności, bezpieczeństwo zdrowotne, które jest dla nas bardzo ważne. Przy wszystkich bezpieczeństwach energetycznym, militarnym, ży, ży, żywności, bezpieczeństwo żywnościowym, również bezpieczeństwo zdrowotne, bezpieczeństwo Polaków. To jest właśnie to, co jest nasz, dla nas bardzo ważne. Bezpieczna przyszłość Polaków to jest to, co dla nas jest bardzo ważne i róbmy wszystko, żeby Polska powiatowa się rozwijała, żeby ci, którzy mieszkają właśnie w tej Polsce powiatowej, mieli dostęp do tych podstawowych rzeczy. No, służba zdrowia to jest podstawowa rzecz, żeby mieli dostęp do podstawowych rzeczy, ale na pewno my będziemy w, w, dalej tak do tego dążyć, dalej inwestować w Polskę powiatową, bo wiemy, że to jest ważne. Bezpieczeństwo Polaków, bezpieczeństwo, przyszłość, przyszła, przyszłość Polski, bezpieczna przyszłość Polski, bezpieczeństwo zdrowotne to jest bardzo ważne elementy, które rząd Prawa i Sprawiedliwości wspierał i będzie wspierał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Poproszę o zabranie głosu pana senatora Rafała Mrozka.
Dzień dobry, szanowni państwo. To kolejne środki, które zasiliły budżet Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Całkiem niedawno wpłynęło prawie dziewięć milionów na oddział obserwacyjno-zakaźny. Tomaszowskie Centrum Zdrowia znalazło się także w tym programie pilotażowym Centrum Zdrowia Psychicznego. Teraz ogłaszamy środki na szpitalny oddział ratunkowy, prawie trzynaście milionów złotych na ten punkt, który, do którego pacjenci często trafiają jako do tego pierwszego właśnie punktu, gdzie podejmowany jest proces leczenia, a przede wszystkim diagnostyki. Środki na modernizację, a także na sprzęt. Ja przypomnę, że w tym konkursie, który wczoraj został rozstrzygnięty, startowało aż dwieście siedem szpitalnych oddziałów ratunkowych na dwieście trzydzieści cztery w Polsce. Uwzględniono sto pięćdziesiąt dwa wnioski. Pierwotnie środki przeznaczone w tym konkursie obejmowały siedemset pięćdziesiąt milionów. Po tym jak tych wniosków wpłynęło tak dużo, zdecydowano się, czy minister zdrowia zdecydował się zwiększyć alokację środków do półtora miliarda. Wszyscy cieszymy się, że właśnie część z tych środków, to duża kwota, trzynaście miliardów, trafia do Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Środków z Funduszu Medycznego, tego specjalnego funduszu utworzonego po to, żeby zwiększać i jakość udzielonych świadczeń medycznych, poprawiać zdrowie Polaków. Funduszu, w którym jest ulokowane czterdzieści miliardów złotych na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty dziewiąty. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi Tomaszowa Mazowieckiego, panu Marcinowi Witko, panu staroście Mariuszowi Węgrzynowskiemu, wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego, że te środki dzisiaj ogłaszamy w Tomaszowie Mazowieckim, kolegom parlamentarzystom, e, oczywiście e, panu prezesowi Chudzikowi, z którym, z którym konsultowaliśmy e, ten wniosek, państw, panom radnym, panu e, radnemu Borowskiemu, który stoi tutaj razem z nami, panu e, Mariuszowi Strzępkowi, który zajmuje się problematyką zdrowotną na terenie powiatu tomaszowskiego. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję e, i oczywiście dziękuję wszystkim pracownikom Tomaszowskiego Centrum Zdrowia za tą, za tą ciężką pracę wykonywaną na rzecz wszystkich mieszkańców powiatu tomaszowskiego.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu posła Grzegorza Wojciechowskiego.
Szanowni Państwo, oddział ratunkowy to jeden z najważniejszych oddziałów i to jest taki oddział, gdzie pacjenci oczekują no, bardzo szybkiej reakcji, gdzie często liczą się minuty, a może nawet czasem sekundy, żeby ta diagnostyka była. Więc ten oddział musi być blisko i musi sprawnie wykonać diagnostykę, aby można było leczyć. Wcześniej za poprzednich rządów Koalicji Obywatelskiej to, to było tak, że diagnostykę robiło się w jakichś specjalistycznych szpitalach, a często w Tomaszowie było leczenie. No, to chyba nie ten kierunek, nie ten sposób leczenia, nie ta dostępność do diagnostyki. My staramy się tak służbę zdrowia zorganizować, aby ta diagnostyka była jak najbliżej pacjenta, jak najszybciej można było zdiagnozować i jak najszybciej rozpocząć leczenie. I tu mamy przykład w Tomaszowie, jest tutaj pan prezes, jest starosta, jest pan prezydent, którzy bardzo zabiegali, żeby Tomaszowskie Centrum rozwijało się jak najszybciej. I to jest przykład właśnie, że udało się, wspólnymi siłami udało się zrobić, udało się pozyskać te środki. Naprawdę warto i to są bardzo dobrze zainwestowane środki, bardzo ważne i na pewno poprawią nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo również tych, którzy przyjeżdżają do, do Tomaszowa. Szybka diagnostyka to jest podstawa nowoczesnej medycyny. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy tutaj brali udział, którzy wspierali tę inicjatywę. Dzisiaj mamy szczęśliwy finał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za zabranie głosu. Proszę pana posła Grzegorza Lorta.
Szanowni Państwo, przypomnę, że za rządów Platformy Obywatelskiej budżet na ochronę zdrowia to siedemdziesiąt pięć miliardów złotych, a teraz? Teraz to jest sto sześćdziesiąt pięć miliardów złotych. Taka jest różnica w podejściu, w traktowaniu i w celach.
A takie cele postawił sobie rząd Zjednoczonej Prawicy, żeby służba zdrowia była na wysokim poziomie i żeby te pieniądze trafiały do wszystkich szpitali. Przypomnę, do szpitali powiatowych, do szpitali kierowanych przez samorząd województwa i do szpitali klinicznych, bo tylko tak służba zdrowia może w pełni zabezpieczać potrzeby Polek i Polaków. W dniu dzisiejszym stoimy przed szpitalem w Tomaszowie. Przed chwilą była konferencja w Opocznie. Szpitale, które otrzymały z naszego regionu pieniądze, to jest Radomsko, Bełchatów, Tomaszów Mazowiecki, przed w którym stoimy, i Opoczno. Są to niewymierne i bardzo ważne pieniądze, dlatego że poprawiają diagnostykę, poprawiają metody i sposoby leczenia. Oddział, oddział S O R u to jest okno życia. Będziemy mieć między innymi zakup nowoczesnego tomografu komputerowego. Ten tomograf po, polepszy możliwości leczenia, bo jeżeli lekarz sprawdzi, określi, jakie są zdarzenia, jakie są urazy, będzie mógł podjąć właściwą diagnozę i uratować życie pacjentowi. Te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, od pieniędzy, jeszcze raz przypomnę, sto sześćdziesiąt pięć miliardów złotych, są niezwykle ważne, niezwykle istotne. Dziękuję wszystkim tutaj obecnym i przede wszystkim pani minister Sójce, panu Mateuszowi Morawieckiemu, prezesowi Rady Ministrów, za pomoc dla wszystkich szpitali w naszym kraju. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu radną Sejmiku Województwa Łódzkiego, panią Ewę Wędrowską.
Szanowni Państwo, ten dzisiejszy dzień jest szczególnie szczęśliwy dla Tomaszowa Mazowieckiego i dla mnie jako e, przewodniczącej Komisji Zdrowia Sejmiku Województwa Łódzkiego. Szanowni Państwo, spotykamy się już kolejny raz w Szpitalu Tomaszowskim. Dzisiaj dlatego, że szpital otrzymuje prawie trzynaście milionów złotych, ale jak Państwo sięgniecie historią, tutaj już były wspominane różne środki i na zakaźny oddział, i na program pilotażowy psychiatryczny, ale również to są środki, które województwo łódzkie, które Sejmik Województwa Łódzkiego w ciągu ostatnich pięciu lat przekazał również na rozwój i wsparcie szpitala w Tomaszowie Mazowieckim. To jest niebagatelna kwota, bo sześć i pół miliona złotych. Z tego dwa i pół miliona złotych to są różnego rodzaju środki o charakterze takim jak sprzęt, czyli aparaty do E K G, respiratory, to są różnego rodzaju również aparaty U S G, mnóstwo różnych rzeczy, sprzętów, które były potrzebne, teraz już o tym zapomnieliśmy i bardzo dobrze, że zapominamy, w czasie pandemii, ale to były również środki ochrony, cztery miliony złotych na środki ochrony dla personelu, po to, żeby w tych trudnych czasach pandemii udało się wyjść z ochronną ręką i personelowi, i pacjentom, którzy się pojawiali u nas w szpitalu Tomaszowskim. Także proszę Państwa, rząd Zjednoczonej Prawicy, Zarząd Województwa Łódzkiego, Sejmik Województwa Łódzkiego, wszyscy wspólnie pracujemy na to, żeby szpital w Tomaszowie Mazowieckim się rozwijał, żeby szpital w Tomaszowie Mazowieckim był doinwestowany, żeby mieszkańcy regionu tomaszowskiego mogli czuć się bezpiecznie. I to jest najważniejsza informacja. Tomaszowianie, pacjenci całego naszego regionu mają być bezpieczni. Mają mieć pewność, że jak pojawią się tutaj w szpitalu tomaszowskim, to zawsze otrzymają pomoc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana starostę tomaszowskiego Mariusza Węgrzynowskiego.
Szanowni Państwo, wielka radość w moim sercu. Kolejne pieniądze, które płyną do szpitala prowadzonego przez powiat tomaszowski. To jest wyjątkowa sytuacja na przestrzeni ostatnich pięciu lat. Te środki płyną zarówno z Ministerstwa Zdrowia, płyną z Sejmiku Województwa Łódzkiego. Mamy konkretne wielomilionowe dotacje wojewody łódzkiego. To wszystko daje konkretną wartość w sensie jakości usług medycznych, jakie tutaj dzisiaj możemy zaobserwować w ramach Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Dzięki tej pomocy, ale też dzięki dobrej organizacji, Szpital Tomaszowski, przypomnę, od czterech lat nie przynosi strat. Modernizujemy poszczególne oddziały, modernizujemy budynek, który należy do Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, położony przy ulicy Niskiej. Niebawem, w ciągu dwóch tygodni będziemy Państwa chcieli zaprosić na otwarcie również tego punktu, który będzie służył nie tylko mieszkańcom powiatu tomaszowskiego, ale również tym wszystkim, którzy z innych powiatów będą chcieli właśnie skorzystać z tych naszych usług. Wiele dobrego dzieje się na tej przestrzeni dotyczącej służby zdrowia, dotyczącej bezpieczeństwa zdrowotnego zarówno mieszkańców powiatu tomaszowskiego, jak i również tych, którzy przyjeżdżają do naszego szpitala. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie chciałbym w tym miejscu podziękować przede wszystkim rządowi polskiemu za to, że takie programy są, za to, że takie pieniądze płyną do ośrodków powiatowych. Dziękuję bardzo tutaj naszym obecnym parlamentarzystom, którzy Można powiedzieć, nieustannie starają się wspomagać te wszystkie wnioski, które składamy jakie, jako powiat, jako Tomaszowskie Centrum Zdrowia i okazuje się, że one są skuteczne, czyli są dobrze napisane. Dziękuję bardzo tutaj wszystkim pracownikom pod kierownictwem pana prezesa Wiesława Chudzika, że udaje się pisać w taki sposób te wnioski, żebyśmy mogli dzisiaj tutaj się spotkać i informować o tych dobrych i bardzo dobrych informacjach dla szpitala, ale przede wszystkim dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. To jest ważne, to jest istotne, że to są takie środki, których tutaj nasz szpital nie widział naprawdę dziesiątki lat. Drodzy Państwo, całość tej sytuacji pokazuje, że rząd Prawa i Sprawiedliwości nie jest obojętny na te wszystkie głosy, które pojawiają się w terenie. Tutaj w Polsce powiatowej, na poziomie poszczególnych gmin. I ta wspólna praca samorządu, wspólna praca administracji rządowej przynosi wymierne korzyści przede wszystkim dla pacjentów. Także w imieniu przede wszystkim mieszkańców powiatu tomaszowskiego bardzo serdecznie chciałbym jeszcze raz podziękować za te wyjątkowe pieniądze, trzynaście milionów złotych. To jest suma, która pozwoli zmodernizować szpitalny oddział ratunkowy, pozwoli również zakupić odpowiedni sprzęt, który jest niezbędny do tego, żeby, można powiedzieć, natychmiast można było ratować to życie ludzkie i żebyśmy mieli takie poczucie, że w temacie zdrowia zrobiliśmy naprawdę wspólnie bardzo dużo, co jeszcze raz podkreślam, przekłada się na bezpieczeństwo naszych pacjentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana Janusza Ciesielskiego, radnego Sejmiku Województwa Łódzkiego.
Szanowni Państwo, moi przedmówcy tu bardzo wiele na ten temat już powiedzieli, ale spotkaliśmy się głównie po to, żeby poinformować, ale i podziękować za tą dotację, prawie trzynaście milionów złotych dla szpitala w Tomaszowie Mazowieckim, w Tomaszowie Mazowieckim. Jest to bardzo ważny szpital na mapie służby zdrowia w województwie łódzkim, w kraju, gdyż w tej części województwa łódzkiego jest to największy szpital, który nie tylko niesie pomoc mieszkańcom powiatu tomaszowskiego, ale także i mieszkańcom powiatów ościennych. Bardzo serdecznie chciałem w tym miejscu podziękować panu prezesowi i wszystkim pracownikom tego szpitala za to, co robią na co dzień dla wszystkich mieszkańców i także pogratulować panu staroście, panu prezydentowi i wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że ten szpital jest udoskonalany, że mieszkańcy mogą mieć robione diagnozy tutaj właśnie w szpitalu w Tomaszowie Mazowieckim i nie będą musieli jeździć do Łodzi czy, czy Warszawy po to, żeby zrobić sobie podstawowe badania. Jeszcze raz dziękuję serdecznie i życzę dalszego rozwoju dla szpitala w Tomaszowie Mazowieckim.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana prezydenta Marcina Witka.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj razem, bo najważniejsze dla nas jest zdrowie mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego, bo najważniejsze jest dla nas zdrowie mieszkańców regionu tomaszowskiego i powiatów ościennych, bowiem szpital w Tomaszowie Mazowieckim również pomaga pacjentom z ościennych powiatów, ale też zdarzają się sytuacje, kiedy pomagamy pacjentom z całej Polski, również spoza Polski, bowiem, jak doskonale Państwo wiecie, Tomaszów Mazowiecki znajduje się przy bardzo ruchliwej trasie S osiem. Ale jesteśmy tutaj razem również dlatego, że nasze spotkanie dzisiejsze jest wynikiem współpracy, współpracy na różnych szczeblach i bez tej współpracy tego spotkania pewno by nie było, bo i by pieniądze w wysokości blisko trzynastu milionów złotych i te wcześniejsze, i te, które mam nadzieję będą w przyszłości, nie spłynęłyby do Tomaszowa, gdyby nie ta współpraca. Zarówno nie współpraca na poziomie samorządowym, samorządu miasta, powiatu i województwa, ale również na tym poziomie samorząd, parlamentarzyści, samorząd, rząd. Gdyby to nie było, gdyby tej współpracy nie było, dzisiaj pewno nas by tutaj nie było. Specjalistyczny oddział ratunkowy, szpitalny oddział ratunkowy, tak jak pan prezes powiedział, jest tym miejscem, w którym, w którym pacjent musi dostać jak najlepszą pomoc, jak najszybszą diagnostykę po to, żeby można było wdrożyć skuteczne, skuteczne leczenie. Dlatego ważne jest zdrowie mieszkańców, ale również ważna jest jakość i komfort pracy pracowników, zarówno ratowników, jak i lekarzy i pielęgniarek, całej kadry medycznej w tym szpitalu. I bardzo się cieszę, że to miejsce, tak ważne dla pacjenta, potencjalnego pacjenta, będzie wyremontowane i będzie wyposażone w nowoczesny, w nowoczesny sprzęt. Jeszcze raz bardzo dziękuję przede wszystkim rządowi Mateusza Morawieckiego za to, że dostrzegł tomaszowski szpital i dostrzegł e, potrzeby szpitala i wszystkim Państwu, e, parlamentarzystom, posłom, panu senatorowi za lobbowanie tak naprawdę nie dla tomaszowskiego szpitala, ale dla mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego i okolic. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo mają pytania? Rozumiem, że nie ma, także dziękuję Państwu bardzo, dziękuję i możemy zakończyć konferencję. Państwa poproszę dokładnie o pozostanie, bo pewnie jeszcze będą indywidualne rozmowy.
Chwila na setki jakieś.